Siemanko, z tej strony Raku, witam Was w drugim filmie z serii Jak rak w piwie, czyli piwo w raku. Dzisiaj na warsztat bierzemy piwo z browaru Spirifer. Piwo o nazwie Haka, jest to Rye IPA, czyli żytnie India Pale Ale. Piwo o ekstrakcie 14% wagowo, 5,4% alkoholu i deklarowany 55 IBU. Więc nie będziemy długo czekać, tylko przelejemy do szkła i będziemy degustować. Piwo jest dość mętne, w kolorze ciemnego złota, z bardzo małą pianą. W aromacie owoce tropikalne plus słodowość. W smaku piwo jest lekko karmelowe, a nawet bardzo słodowe i bardzo delikatna goryczka, bardzo, bardzo. Piwo takie w smaku przypalony karmel, w aromacie również bardzo mało chmielu, bardzo mała goryczka. Naprawdę te 55 IBU to jest zdecydowanie za mało. Piwo się pije dość lekko, ale jednak jest dość pełne. No cóż, wasze zdrowie. Zapraszam na kolejne filmy.